Głos nadziei na każdy dzień. Pozdrowienie dla króla. A rzesze, które go poprzedzały i które za nim podążały, wołały, mówiąc: Hosanna synowi Dawidowemu, błogosławiony, który przychodzi w imieniu Pańskim. Hosanna na wysokościach. Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty pierwszy, werset dziewiąty. Tydzień poprzedzający ukrzyżowanie Jezusa, chociaż zakończył się tragicznie, rozpoczął się radosnym wydarzeniem. Ostatnia niedziela w życiu Jezusa była wyjątkowym dniem w Jerozolimie. Mateusz opowiada, że wielki tłum witał go jak króla. Ludzie słali swoje płaszcze na drodze, oddając Jezusowi cześć jako długo oczekiwanemu Mesjaszowi. Jezus nie uczynił nic, by osłabić ich entuzjazm. Na chwilę odłożył na bok rolę cichego sługi, którą pełnił przez minione trzy i pół roku nieprzerwanej służby. Wcześniej udaremniał wszelkie zamiary obwołania go królem. Jednak teraz przyłączył się do ogólnego entuzjazmu i nie próbował rozwiać oczekiwań swoich naśladowców. Aby publicznie zaznaczyć swoje przybycie do Jerozolimy, sięgnął do tradycji Izraela i wybrał symboliczny akt, który nie mógł ujść niczyjej uwadze. Posłał dwóch uczniów do pobliskiej wioski, by przyprowadzili stamtąd młodego osiołka. Jezus zamierzał triumfalnie wjechać do miasta. Kiedy właściciel zapytał, dlaczego zabierają mu ośle i jego matkę, uczniowie odpowiedzieli: Pan ich potrzebuje, a on zaraz puści je. Pięć wieków wcześniej prorok Zachariasz przepowiedział: Wesel się bardzo, córko Syjońska, wykrzykuj, córko Jeruzalemska, oto twój król przychodzi do ciebie, sprawiedliwy on i zwycięski, łagodny i jedzie na ośle, na oślęciu, źrebięciu oślicy. Księga Zachariasza, rozdział dziewiąty, werset dziewiąty. Jezus świadomie postąpił tak, by wypełnić proroctwo. Przybył do Jerozolimy na grzbiecie oślęcia. Gdy zjeżdżał z Góry Oliwnej, wielki tłum otaczał go, witając jako króla Izraela. Hosanna synowi Dawidowemu, wołali, Hosanna na wysokościach. Hosanna jest wołaniem do Boga o wybawienie. Ratuj, błagamy Cię. O Panie, przybądź teraz i przynieś odkupienie Twojemu ludowi zapowiadane od dawna przez proroków i tak bardzo upragnione przez nas. Ten skromny kaznodzieja z północy, cudotwórca, pokorny nauczyciel Jezus z Nazaretu, królem Izraela? Tak. To On karmił głodnych, uzdrawiał chorych, wskrzeszał zmarłych. Dzięki niemu armia izraelska będzie niezwyciężona, a rzymskie jarzmo wkrótce zostanie złamane. Ta palmowa niedziela była dniem radości, ale piątek miał przynieść tragiczne wydarzenia.
Mesjasz Izraela, witany z takim entuzjazmem w niedzielę przed nastaniem szabatu, miał zawisnąć na okrutnym krzyżu. Jednak owego dnia tylko on o tym wiedział. William Johnson.